Witam Państwa. Kolejnym gościem rozmów przy książkach jest krakowska artystka Bożena Boba-Dyga. Witam Cię, Bożenko, serdecznie.
Witam Cię, Małgosiu, i witam wszystkich Państwa.
Mówię artystka i w tym mieści się bardzo dużo i na sam początek pozwolę sobie przytoczyć jeden z wierszy. To jest wiersz z tomu Kropla i czytając ten wiersz miałam właśnie poczucie, że to jest taki twój autoportret. Pomyśleć, poczuć, powiedzieć, słowami, obrazem, dźwiękiem. Opowieść jest pełna, szczera i prawdziwa. Dokładnie. I Bożenko, twoja artystyczna droga ma taki interdyscyplinarny charakter. Już z pewnością wiele osób cię o to pytało, bo zajmujesz się wieloma rzeczami i konsekwentnie jakby realizujesz swoje zamierzenia w tych wszystkich projektach, których się podejmujesz. Jesteś poetką, jesteś fotografikiem, jesteś również muzykiem i też uznanym konserwatorem zabytków. I tak jak się dowiedziałam, teraz mamy 20-lecie twojej pracy twórczej, tak? I to jest taki...
Tak, w tym roku mija to zdumiewające, ale rzeczywiście to już 20 lat.
I może właśnie to jest taki dobry czas na podsumowanie, ale chciałam cię zapytać, czy widzisz jakąś hierarchię w tym wszystkim, co robisz? Czy taka hierarchia jest potrzebna? Czy coś jest ważniejsze dla ciebie? Jak to wygląda?
Powiem tak, kiedyś, jakby u progu mojej takiej już w jakiś sposób zorganizowanej twórczej drogi, kiedy skończyłam Akademię Sztuk Pięknych, wydawało mi się, że priorytetem właśnie będą tak zwane sztuki piękne i konserwacja, bo rzeczywiście bardzo kocham konserwację, jest to zawód, który wykonuję z pasją i z zaangażowaniem emocjonalnym. Natomiast po upływie tak mniej więcej, może niecałych 10 lat, ale gdzieś tak zezwoliłam sobie na to, żeby być takim artystą polisensorycznym, żeby zezwolić sobie uprawiać sztukę w jej jakby takim pełnym wymiarze. Ale jest to na swój sposób trudne, żeby właśnie podjąć tą decyzję, że nie zajmujemy się tylko jednym, bo jest jakby takie, wydaje mi się, powszechne przekonanie, że dobrze robić to można jakąś jedną rzecz, prawda? I chcąc pracować na wysokim poziomie, człowiek się obawia zajmowania się wieloma rzeczami. Ja przynajmniej miałam, mnie towarzyszyła taka obawa, że nie chcę robić niczego powierzchownie, mówiąc kolokwialnie, po łebkach.
A przecież jakby mam taki wewnętrzny imperatyw, który zmusza mnie do nieograniczania się i nie zamykania się w jednej przestrzeni. I dopiero kiedy zrozumiałam to, że istnieje, tak jak we wszechświecie istnieje jakaś jedność, taka metafizyczna, tak też w sztuce można to przełożyć na język sztuki, że są tylko różne media, różne środki wyrazu i w zależności o czym chcę opowiedzieć, używam adekwatnego dla tego medium, adekwatnej techniki, technologii.
Mhm. Rozmawiamy przy książkach i może do tych książek powróćmy. Bożenko, jesteś autorką dwóch polskojęzycznych tomów, ale poza tym jesteś autorką, której jest bardzo dużo poza granicami naszego kraju. I chciałam Cię zapytać o to, czy nie obawiasz się tego, że w tłumaczeniu może coś się zagubić? Czy myślałaś o tym?
Tak, tak, tak. Bardzo, bardzo się tego obawiam.
I Bożenko, czy wiesz?
Tyczy się to właśnie języków, których nie znam, bo język, który znam, znam dość dobrze, język angielski i niemiecki, i przy tłumaczeniach na te języki jestem w stanie współpracować z tłumaczem. Staram się nie ingerować, bo to jest też jakby autorski produkt, tłumaczenie. Natomiast bardzo mi zależy na tym, żeby tłumacz adekwatnie przeniósł w ten inny obszar kulturowy moją myśl. Było to bardzo interesujące przy tłumaczeniach na język angielski, które dokonywała Anna Widlarz, którą też znasz. I Ania sama jest poetką, co myślę ma bardzo duży wpływ na to, że dobrze tłumaczy wiersze. I to był z mojego pierwszego tomiku taki wiersz, gdzie posłużyłam się określeniem, które no, jest głęboko zakorzenione w naszej rzeczywistości. Ja ten wiersz mam nadzieję, że znajdę za moment i go przeczytam. Jest bardzo krótki na szczęście. Chodzi w nim o to, że jest użyte takie sformułowanie kiełbasa zwyczajna. Kiełbasa zwyczajna ma po prostu kulturowe konotacje. Kojarzy się, prawda, z takim towarem bardzo tanim, bardzo podłym i no, przetrwał od czasów komunistycznych, ale wtedy powstał, prawda? Ten wiersz brzmi tak. Podają nam chleb, kamień powszedni. Podają nam sól, ten z oka. Wszystko po to, by ból był zwyczajny jak kiełbasa. No i teraz musieli się tłumacze sporo nabiedzić z tym wierszem. Ania przetłumaczyła go, że jest zwyczajny jak owsianka, ponieważ dla obszaru anglojęzycznego, a zwłaszcza dla Anglii, to owsianka jest czymś takim powszednim i paskudnym.
Tak, przeniosła.
Także to jest bardzo ważne i rzeczywiście się boję. Najbardziej się boję tych języków, których właśnie nie znam. Staram się wtedy, żeby to było konsultowane przez kilka osób. Drżę nad tym wtedy.
A czy wiesz, jak są odbierane?
Częściowo tak. Miałam niezwykłe doświadczenia, będąc na Ukrainie, bo kiedy wydano tam moją pierwszą ukraińską książkę, bo w tej chwili są w przygotowaniu dwie kolejne, to zostałam zaproszona do Lwowa, do uniwersytetu, do spotkania ze studentami i do Stowarzyszenia Pisarzy we Lwowie. I tam, no, kiedy się wybierałam, zapytałam organizatorów, ile wziąć książek. Wiadomo, podróż do Lwowa, ciężka walizka. Myślę sobie, nie będę brać książek nadaremno, prawda? Więc ile mam wziąć? Powiedzieli, żeby tak kilka sztuk na każde spotkanie, że to na pewno wystarczy. Już na pierwszym spotkaniu brakło mi tych książek. Osoby zainteresowane szły ze mną od uniwersytetu do tego Stowarzyszenia Pisarzy, żeby tamtą książkę jednak uzyskać. No i był ogromny tłum ludzi. W Stanisławowie ten wieczór autorski miał miejsce też na uniwersytecie. Było chyba, nie wiem, z 200, może 250 osób. Praktycznie nigdy w Polsce nie miałam tak licznej publiczności, takiego audytorium na wieczorze autorskim. Mam wrażenie, że jednak jest jakiś romantyzm duszy ukraińskiej i że jest jednak rzeczywiście dużo wspólnego. Te wieki wspólnej historii mają jakieś istotne znaczenie.
Oni znajdują to w twoich tekstach.
I rzeczywiście tak to zrozumiałam, że moje wiersze mają coś, co im jakby przypasowuje, że uznają je za coś swojego. Kiedy poznałam się z ukraińskimi poetami podczas Krynicy Literackiej, jak przeczytałam tylko jeden wiersz, bo na Krynicy, jak zresztą wiesz, zwykle każdy poeta czyta tylko po jednym utworze, to był taki szum i ruch i oni mówią, to jak Stefanek, to jak Stefanek i zaraz po tym wieczorze podeszli do mnie, czy mogą tłumaczyć moje wiersze. To było niesamowicie przejmujące dla mnie i oczywiście miłe doświadczenie. I w tej chwili na Ukrainie w dwóch różnych zupełnie wydawnictwach i środowiskach powstają dwie moje kolejne książki.
Bożenko, chciałam jeszcze wrócić do tomu Kropla. I sam tytuł, ale też takie słowa jak łzy, strugi, to Słowa, które przewijają się w tym tomie. Zwrócił na to uwagę Eryk Ostrowski w posłowiu i też czytałam recenzję Jakuba Winiarskiego, gdzie też zwraca na to uwagę.
To był taki czas. Ja myślę, że poeta, jeżeli chce być szczery, jeżeli chce być prawdziwy, a wydaje mi się, że to jest bardzo ważne w poezji, żeby nie kształtować jej jak towar, nie wiem, reklamowy, który ma się podobać, tylko żeby to było prawdziwe i szczere, bo wtedy ma sens. No to odzwierciedla się na pewno ten jedyny moment, w którym ta poezja powstaje. I każdy poeta, myślę, a ja na pewno, analizuje po pierwsze to, co spotyka, co przychodzi z zewnątrz, ale też to, co dzieje się w nim. I to tu i teraz, ten czas, w którym te wiersze powstają i w którym następnie one są układane w książkę, bo napisać wiersz to jest jeszcze bardzo niewiele w stosunku do tego, żeby zbudować książkę. Dla mnie osobiście budowanie książki jest największym mozołem, kiedy ja mam wybrać wiersze spośród wielu i odpowiednio je ułożyć. Dlatego lubię, żeby moje książki powstawały we współpracy z kimś, tak jak Kropla z Erykiem Ostrowskim. Było to tak, że tak, pojechaliśmy, czytaliśmy sobie wiersze i pracowaliśmy nad dwoma książkami.
Piszesz tutaj o tej wsi, gdzie czytaliście
Eryk odłożył tą książkę, którą wtedy układaliśmy, na bok na kilka lat i ona właściwie została mocno przekształcona i właściwie to, co tam wtedy wybieraliśmy, znalazło się w tomie Cydonia, ale nie tylko w Cydonii. Natomiast Kropla rzeczywiście się zamknęła w taki sztywny kształt, który trafił do wydawnictwa. I rzeczywiście to był taki czas, że ja się jakoś tak wymywałam z pewnych doświadczeń, zamykałam jakiś etap w życiu i ten symbol właśnie tej zarówno wody, jak i kropli, czyli czegoś takiego małego, co jednocześnie może drążyć skałę, nie wiem, zmienić się w jezioro, jeżeli jest tych kropel odpowiednio dużo. Zresztą to, co napisałam na okładce, kroplą jestem, w deszcz się obrócę.
Bożenko, oprócz tego, że pracujesz nad swoimi tekstami, to też jesteś uważnym czytelnikiem i uważnie czytasz teksty innych poetów. Mało tego, wykorzystujesz je również twórczo, komponujesz muzykę, jesteś pieśniarką, wykonujesz te wiersze. I chciałam cię zapytać, co musi posiadać taki wiersz? Czym ty się kierujesz?
Gdzieś przeczytałam, że jakby po pierwszej lekturze już czujesz barwę tego wiersza i już nadajesz tym tekstom jakiś dźwięk. Jak to się odbywa?
Ja myślę, że teksty mają dźwięk w sobie. Może właśnie jedne mniej, a drugie więcej, dlatego niektóre jakby, kiedy czytam tomik poety, to niektóre teksty, nawet jeżeli mi się podobają jako wiersz, czuję, że nie przemawiają w sensie muzycznym. Natomiast nieraz bywa tak, że wiersz, który jako produkt literacki, prawda, nie zwraca takiej uwagi, kiedy zostaje umuzyczniony, nabiera kolorów, nabiera jakby chłonie coś w siebie albo eksponuje coś, co ma w sobie. Może nawet bardziej to drugie właśnie. Myślę, że wiersze poprzez swoją melodykę, taką wewnętrzną rytmikę, która jest w nich zaklęta, one już są z natury pewną formą muzyki, nawet nie śpiewane. Nawet jeżeli by to była tylko melorecytacja na tle jakiegoś innego utworu. Działo się tak raz, kiedy, bo już bardzo wielu poetów trafiło do mnie do sportretowania w sposób muzyczny. I pamiętam, że jakoś tak zaczęło się to od wierszy Andrzeja Dygi, potem była Ewa Chruściel, potem był Józef Baran, potem była Elżbieta Zechenter-Spławińska, potem był Witold Zechenter i wreszcie Jan Staudinger. Staudinger wszystkim się kojarzy z fraszkami, prawda? Mnie się też tak kojarzył oczywiście. A trafiły do mnie wiersze właściwie żałobne, bardzo liryczne, bardzo smutne, wiersze, które pisał praktycznie odchodząc z tego świata. I no, nawet teraz, jak sobie to przypominam, to odczuwam wzruszenie. To zupełnie niesamowite wiersze. Ja w ogóle zachęcam. Jeden z nich ocalał, jest na internecie, można go posłuchać na profilu na MySpace Grzegorza Palusa. To był bardzo ciekawy zbieg okoliczności, bo Grzegorz wtedy się przygotowywał do konkursu instrumentalnego w zakresie muzyki poważnej. Nic to z piosenką poetycką nie miało wspólnego. Okazało się, że musimy po prostu znaleźć jakąś inną formułę niż komponowanie od zera. Ja poprosiłam Grzegorza, żeby mi zagrał to, co przygotowuje na konkurs. I ja mówię, nic nie musimy robić, my już mamy muzykę. Zrobiłam melodeklamację do Bacha, do Mendelssohna, do Jürgena Ganzera. I właśnie ten utwór na tle Na tle fantazji Jürgena Ganzera prezentowaliśmy wielokrotnie na scenie. Po prostu to brzmi tak, jakby ta muzyka została napisana do tego wiersza, albo jakby ten wiersz został napisany do muzyki. Niesamowicie się spotykają te dwa zupełnie niezależnie powstałe utwory. Ale właśnie czemu? No, temu, że po prostu gdzieś odgadłam skojarzenie pomiędzy własną rytmiką i melodyką, która była w tym liryku Staudingera, a innym utworem. Myślę, że żeby napisać muzykę do wiersza, trzeba go po prostu zrozumieć. Jeżeli się wniknie w tą tkankę na różnych poziomach, na poziomie werbalnym, na poziomie takim semantycznym, na poziomie właśnie tych wszystkich rytmów i akcentów, które są tam odpowiednio rozłożone, to wtedy muzyka się nasuwa sama.
Bożenko, skoro jesteśmy już przy muzyce, to chciałam przypomnieć widzom, że miałam okazję w zeszłym roku rejestrować festiwal, pierwszy festiwal akordeonowy, który odbył się tutaj w Krakowie. I ten festiwal można obejrzeć na stronie Poezji Polskiej, relacje z tego festiwalu. I to była Twoja inicjatywa i Fundacji Art Forum, tak?
Tak.
Chciałam zapytać, skąd Twoja fascynacja tym instrumentem? Widziałam, ile serca i zaangażowania kosztowało Cię to wszystko. Chciałam też przy okazji zapytać, czy będziemy mieć okazję gościć ten festiwal jeszcze w Krakowie.
Festiwal w zamierzeniu jest wydarzeniem corocznym. No, ubiegałam się w tym roku na razie w naszym Urzędzie Miasta Krakowa o środki na zorganizowanie tego wydarzenia. Niestety nie uzyskaliśmy ich, nie poddajemy się, będziemy szukać gdzie indziej. Szkoda, że nasze miasto jakby nie doceniło tej oferty. Dlatego zwłaszcza, że Kraków od około 40 lat ma tutaj swoje akordeonowe akademickie środowisko. I to jest instrument, przed którym rozwija się przyszłość. Jest wiele instrumentów, które są w fazie schyłkowej i można przewidywać, że niebawem odejdą do jakby grona instrumentów nazywanych instrumentami dawnymi. Tak jak, nie wiem, spotkało to klawesyn, teraz kandydatem jest fortepian. Natomiast akordeon jest instrumentem stosunkowo nowym.
który zarówno od strony technicznej ciągle jeszcze się rozwija, ciągle ten instrument może być przebudowywany i ulepszany, a jego spektrum możliwości, które w takiej muzyce ilustracyjnej, jaką jest poezja śpiewana, po prostu spełniają się jak żaden inny instrument. Ten instrument ma barwy od fletu po kontrabas, skalę fortepianu. Do tego dochodzą różne efekty dźwiękowe, szmeroświsty, szelesty, takie westchnienia na miechu.
Tak, widziałam, co się działo na festiwalu, to było niesamowite.
Ten instrument też przepięknie, też jak żaden inny, współpracuje z głosem. A dlaczego? Dlatego, że sam jest instrumentem dentostroikowym. On działa trochę tak, jak nasze struny głosowe. W zamyśle w ogóle, kiedy czytałam historię akordeonu, w zamyśle właśnie miał naśladować głos ludzki. Czy miał jakby odzwierciedlać takie możliwości jak głos ludzki. I tutaj w Krakowie na Akademii Muzycznej i też w średnich szkołach muzycznych jest klasa akordeonu. Mamy profesora, którego nazwałabym wybitnym profesorem. Z tego choćby względu, jak wielu jego studentów zdobywa główne nagrody na ogólnopolskich i międzynarodowych konkursach akordeonowych. Można przez ten pryzmat właśnie spojrzeć też na pedagoga, prawda? Więc spod ręki Janusza Patera wychodzą znakomici instrumentaliści, naprawdę znakomici. I to, czy oni się wybiją i czy będzie o nich głośno, to jest raczej już kwestia tylko tego, na ile będzie im sprzyjało szczęście w sensie tak zwanego PR-u, prawda? Na ile spotkają możliwości, które ich poniosą, które ich nagłośnią, na ile spotkają ludzi, którzy ich docenią. Bo to, co sobą reprezentują, jest bez wątpienia godne najwyższego szacunku. I co więcej, no, akordeon jest instrumentem, który doskonale funkcjonuje w najróżniejszych gatunkach muzyki. Od muzyki poważnej, co miałaś właśnie okazję słyszeć, przez jazz, przez piosenkę poetycką, przez różne folkowe, etniczne rytmy, prawda, bałkańska, cygańska, francuska, żydowska.
Tak.
Tego jest tak wiele, że naprawdę ja widzę festiwal jako imprezę trwającą tydzień. W zeszłym roku on trwał zaledwie 2 dni, ale i tak w ciągu tych 2 dni udało nam się podarować publiczności aż 9 pięknych koncertów.
Bożenko, jak mówisz o tym instrumencie, to niemal jak o jakiejś żywej istocie. Widać jak...
Trochę tak właśnie jest. Napisałam też o akordeonie całkiem sporo wierszy. Będą 2 z nich umieszczone w płycie, którą Wreszcie, mogę powiedzieć wreszcie, bo ona została właściwie nagrana w 2009 roku. W 2010 nagraliśmy jeszcze jedną piosenkę i jakoś tak się przeleżała. Ja zajęłam się tworzeniem fundacji, zajęłam się po prostu innymi projektami i trochę nie miałam, już nie starczyło mnie na to, żeby moją własną płytę wydać. I teraz jest, myślę, ten dobry moment i w tym roku ta płyta się pokaże i tam będą właśnie dwa akordeonowe wiersze, które zresztą też wyjdą właśnie w tej ukraińskiej nowej książce.
Bożenko, co Cię jeszcze zajmuje twórczo teraz?
No tak, zaczął się właśnie sezon konserwatorski, także zarówno projekty konserwatorskie, czyli tak zwane programy konserwatorskie, które tworzę dla różnych obiektów, jak też realizacje, czy to moich własnych programów, czy też w oparciu o inne. Mam teraz przyjemność opiekować się taką renesansową polichromią w jednej z krakowskich kamienic. Przygotowuję się do kilku innych tematów. Realizuję też taki ołtarz barokowy, który został przeniesiony z Wawelu do małego kościółka pod Krakowem w Porębie Żegoty. Oprócz tego no, przymierzam się do jakiejś wystawy związanej z właśnie tym dwudziestoleciem, bo rzeczywiście to aż 20 lat już minęło, to jest zdumiewające. Czas tak szybko płynie od mojego dyplomu na Akademii Sztuk Pięknych, bo to jakby właśnie ta moja zgoda na bycie w różnych wymiarach sztuki następowała tak sukcesywnie, prawda? Moja ta twórcza droga zaczęła się od dyplomu na Akademii Sztuk Pięknych, ale mój pierwszy tomik poetycki wyszedł dopiero w 2003 roku, a pierwsza płyta długogrająca w 2008. Jakby powoli, powoli akceptowałam tą sytuację. Fotografia też rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, jest jednym z elementów tej przestrzeni, którą eksploruję. Fotografia jest o tyle piękna, że to jest takie jakby łapanie momentu, zauważenie czegoś. To zauważenie można właśnie przełożyć na wiersz albo na obraz. I to jest tak blisko siebie, że w pewnym momencie urodziły mi się takie montaże, które nazywałam montażami fotograficzno-literackimi, bądź też plastyczno-literackimi, bo to nie tylko na bazie fotografii można zrobić, ale Też takiego przetwarzania. Wiadomo, że techniki cyfrowe w tej chwili dają ogromną możliwość pracy nad fotografią, znacznie większą niż kiedyś w ciemni. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że na Akademii Sztuk Pięknych uczono nas rzetelnej pracy w ciemni i takiej odpowiedzialności za kadr.
Bożenko, a kiedy kolejna polskojęzyczna książka? Mówiłaś, że masz nowe wiersze, więc...
I tych wierszy jest bardzo dużo, więc czeka mnie właśnie ta trudna praca zmierzenia się z wyborem, ponieważ nie tak dawno wydawnictwo Miniatura zaproponowało mi publikację, ponieważ cenię to wydawnictwo, też właśnie patrzę z podziwem, od jak wielu lat wydają poezję i jak dbają o każdy szczegół, również w sensie edycji, okładek i całej tej oprawy, więc jakby jest to dla mnie czynnik mobilizujący i myślę, że jeżeli nie w tym, to na pewno w przyszłym roku książka się pojawi. Pomysł na nią też już jest od dłuższego czasu i właściwie podobnie jak ta płyta akordeonowa, ta książka też już czeka po prostu. Tomik będzie miał tytuł Harmonia i będzie tej harmonii w sensie i metafizycznym, i muzycznym, i o takich przejawach harmonii wewnętrznej czy harmonii ze światem i o dźwiękach, i o akordeonie też, bo sporo wierszy poświęciłam temu instrumentowi, bo wypływa to właśnie z tego pobudzenia, z tej fascynacji, że jeżeli coś nas zachwyca, to nie ma chyba lepszego motoru do działania dla artysty niż zachwyt. Moja ukochana profesorka od śpiewu Olga Szwajgier, ona to zawsze powtarza, że zachwyt jest niezmiernie ważny. Ja myślę, że dodam tutaj, że zaraz po nim jest poczucie humoru, ale zachwyt jest nieprawdopodobnym motorem do działania. No i tak właśnie dlatego człowiek może się zdobyć na różne wysiłki, na to przysłowiowe przenoszenie gór, nie? Z miłości, z zachwytu.
Bożenko, życzę Ci spełnienia w tych Twoich projektach. Bardzo dziękuję, że poprowadziłaś mnie i widzów tymi swoimi twórczymi ścieżkami. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja też Ci dziękuję za zaproszenie i dziękuję Państwu. Był sobie dzik i był myśliwy, kiedy myśliwy szedł do lasu, do myśliwego biblioteki. Dzik się zakradał i z atlasów pożerał wiedzę nauk wszelkich.
Dziczał myśliwy, dzik studiował i stało się, że się spotkali. Dzikowi, który medytował, myśliwy z fuzji w łeb wypalił historii, dając taki morał. Żyj wedle miejsca i natury, gdyby dzik brał się do lektury strumieni wiatrów, pól i lasów, to dziś wytropił go myśliwy dla pana salon, dla psa łańcuch. I myśliwemu los się wykpił, bo kiedy przyszło na konkury, dama mu list zwróciła, w którym ortograficzne stały byki. Pan mnie miłujesz przez U z kreską, więc ucz się moich, dzielę łaską. I rzekła przy tym, byk w oborze ma swoje miejsce, a pan w borze.